Hej, hi, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj Wam chcę powiedzieć takie coś, co cały czas pokazuje mi Pan Bóg. Bóg nie odpuści. Bóg nie odpuści. Jeżeli Bóg coś mówi, nie ma jakichś takich, że tak powiem, że no Boże, no wybacz mi to, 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 tamto zrobiłem i tak, wiecie, i ukradkiem wejdzie się do Pana Boga i ukradkiem wejdzie się do nieba, że przeciśnie się przez tą ciasną bramę jakikolwiek grzech. Bóg nie odpuści, Bóg nie ma um, nawet prawa tego zrobić, ponieważ sam wtedy by się musiał wyprzeć siebie. Bóg, jeżeli mówi coś, że coś jest grzechem, to nie ma bata, że zmieni zdanie. Jeżeli ty tego nie rozumiesz, no to współczuję. Bóg naprawdę nie chce, Bóg naprawdę nie chce, e, abyśmy my naprawdę byli w takim stanie, że no byli w tym grzechu. Byli po prostu w tym grzechu. Bóg, tak jak my czasami y, nie możemy, załóżmy na przykład mam tak, taką sytuację, na przykład z moją córką i mówię do niej, musisz zjeść to, to, to i tamto. Musisz, bo to są warzywa i ja muszę ci to dać, dlatego że jak tego nie zjesz, to będziesz dalej chora. Bo tam jakieś wyniki powiedzmy wyszły źle, więc ona po prostu musi więcej warzyw jeść. I, mów, i, wtedy, i wtedy właśnie jej mówię, że musi to zjeść. No to oczywiście mm, moja córka miała mieć kanapkę z sałatą, którą sama powiedziała, że też sałatę lubi. Więc sałatę położyłam na kanapkę, do tego wędlina, bo tam wiadomo praktycznie nic więcej nie je, taka właśnie jest taki niejadek. No i oczywiście y, to było rano, była niedziela i ona mówi, że na razie nie jest głodna. No to okej, to mówię, to zjesz później, no przecież nie będę wrzucała teraz jedzenia. No i później y, było to w lodówce, lekko przyschło, ale wiadomo, od, jak powiedzmy odgrzaliśmy, żeby nie marnować jedzenia. E, no i ona oczywiście tam sobie wzięła inną wędlinę, bo wiadomo, tamta była już oczywiście zła, więc tamtą wzięła sobie nową wędlinę, ale sałata była dobra. Więc sałatę oczywiście ściągnęła i powiedziała mi, jeżeli nie zjesz tej sałaty, nie ma nic innego jak to, że po prostu nie będziesz miała tego, tamtego, tamtego. Ponieważ to jest dla jej dobra. I czy nam się wydaje, czy nie, jako matką nawet, że robimy coś złego, pamiętajcie, nie wchodźmy w psychologię ludzką, bo ludzka psychologia pokazuje, że dziecko jest na pierwszym miejscu, a tak nie jest. My mamy wychowywać to dziecko, które będzie przykładem dla innych ludzi i tak samo będzie y, po prostu Bożym dzieckiem, które będzie musiało zrozumieć, że są zasady. Nie, że tylko cały czas pobłażanie. Zobaczcie, gdyby Bóg tak teraz cały czas pobłażał ludziom. No, zabiłem to tego człowieka, Boże, już tego nie zrobię. No, kolejny raz to samo. Zgwałci ktoś kogoś, to samo. Ukradł, to samo. No Boże, no zrobiłem to. Zrobiłem to masturbację, oglądam sobie pornografię, jakieś tam inne rzeczy. No Boże, zrobiłem to. Boże, Bóg nie jest taki. Jeżeli nie zrozumiesz tego, że Bóg naprawdę nie odpuści i On ma swoje zasady, to po prostu będzie katastrofa. I będziesz myślał, że będziesz w dobrym sensie szedł z Panem Bogiem, a tak naprawdę będzie katastrofa. Bóg ma łaskę, Bóg ma łaskę, ale chce, aby naprawdę ludzie się upamiętali, centralnie upamiętali się i nie robili grzechów. Nie mówię, że ktoś tu czasami coś tam, wiecie, no zrobi jakiś tam grzech, który jest naprawdę, nie wiem, raz na rok coś się zdarzyło. Nie chodzi o taki grzech, bo to jest taki spontaniczny czasami, nawet można powiedzieć, taki, który mm, nawet nie wiedziałeś, że coś w ogóle zrobisz na przykład, nie? Ale nie za każdym razem. Musisz przestać grzeszyć po prostu. Musisz Boga prosić o to, by to ci zabrał, abyś po prostu tego nie robił, nie robiła. Yy, bo naprawdę, patrząc teraz tutaj na taką tutaj sytuację, którą ja mam, tu mówię, jeżeli chodzi o mnie, nie mogę odpuścić teraz mojemu dziecku, bo jak odpuszczę mojemu dziecku i będzie ono jadło cały czas słodycze, to będzie non-stop chore. Więc albo to, że ona ma na chwilę swoje zachciewajki i ma swoje pożądliwości ciała, jak to się mówi, bo sobie zje czekoladę i będzie wtedy happy, za chwilę będzie tak potem chora i będzie jeszcze trafi do szpitala, no to albo to, albo wtedy ty się będziesz stresował tym. Bóg nie chce stresować się za ciebie, yy, dlatego, że coś ci się dzieje, bo ja uważam, że stres nie jest, nie jest oczywiście od Pana Boga, ale myślę, że jak On jako nasz Ojciec wie doskonale, że po prostu mimo wszystko mm, jest mu też przykro, że po prostu ty to masz, co masz, na własne życzenie. I to też mówię tak samo, to zwłaszcza do, oczywiście do siebie. Ponieważ wiem, że wiele razy nie powinniśmy jeść tego, tamtego, tamtego, a jednak jemy. I później są tego konsekwencje różnego rodzaju i coś tam się na przykład może dziać, albo ktoś powiedzmy jest chory. Także nie poddawajmy się, słuchajcie. Musimy walczyć z tymi naszymi grzechami. Zostało już tak bardzo mało czasu. Diabeł tutaj naprawdę nas będzie cały czas e, zniewalał, ale najlepszą opcją, jedyną tego, żeby tego nie robić, to właśnie jest to, by się właśnie modlić. I teraz przypomniałam sobie ten komentarz, który tam właśnie jeden ktoś tam z Was napisał, że ktoś, jeden człowiek był bardzo wierzącym człowiekiem, czytał Biblię, wziął nóż i zabił swoją rodzinę i żonę i dzieci. Jaki on był wierzący? Ja mówię, no skoro zostawił furtkę dla pana, dla pana diabła, diabła, to nie dziwię się, że zrobi to, co zrobił, ponieważ zostawił po prostu furtkę. Jeżeli ty zostawisz furtkę, coś małego tylko, że a Boże, to mogę zostawić, a tamto resztę, okej, przecież oddałem ci to, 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 tamto, to nie łudź się, bo to jest tylko złudzenie. Bóg nie chce, byś po prostu ty by zostawiał sobie furtkę swojego grzechu, jaki tamkolwiek byś nie miał, bo przez to później możesz stracić życie. Ty i twoi bliscy. I to nie tylko fizycznie, duchowo też. Więc tutaj trzeba naprawdę się pilnować i yy, ja myślę sobie, że naprawdę te pożądliwości ciała nas bardzo mocno pchają w różnego rodzaju rzeczy.
Ale pamiętajcie, to my mamy władzę nad naszym ciałem. Jeżeli nie mamy, to znaczy, że jest jakieś opętanie, zniewolenie. Jeżeli czegoś nie możemy zrobić, albo no, coś tam robimy, a nam nie wychodzi, no to znaczy, że jest jakieś zniewolenie. I to wtedy to trzeba naprawdę modlić się do Pana Boga, żeby naprawdę nas sam po prostu mógł e, uratować i nas z tego wyciągnąć. Ja, jak wam powiedziałam, kiedy był ten cały ale covidek, po prostu Bóg mnie zniewo- zniewolił. Bóg mnie zniewolił sobą, tak, w takim pozytywnym tego znaczeniu, ale Bóg mnie uwolnił od takich właśnie różnego rodzaju myśli religijnych, jakiejś pożądliwości ciała, chociaż takich rzeczy praktycznie aż takich nie wiadomo, jakichś tam nie miałam, że tak powiem, tylko chodzi mi o to, że nawet um, dla mnie było nawet spojrzeniem na faceta, jak tylko pomyśleć sobie, nawet, że tylko był ładny, to już było dla mnie czymś, co ja czułam się po prostu brudna. I nie potrzebowałam, żeby tam nie wiadomo co, jak tam się mówi, że co kobieta sobie myśli, bo facet o kobiecie, to mam przeważnie faceci mają na przykład, yy, to jest ten problem, myślą o kobiecie, co oni sobie z nią nie robili po kątach i w ogóle. Kobiety też to mają, ale ja jakichś rzeczy nie miałam, jeśli chodzi o styk takich, wiecie, naprawdę. To tylko było, że spojrzałeś i coś czujesz, coś jest nie tak. Tak jak wielokrotnie ty czujesz, że coś, nawet jak coś oglądasz, coś mówisz, coś robisz, gdzieś idziesz, czujesz w duchu, że coś jest nie tak. Czyli coś jest nie tak. I teraz kwestia, czy na tym zapanujesz, czy nie. I czy to po prostu Bogu powierzysz, że po prostu chcesz naprawdę być czystym. Słuchajcie, jak bycie czystym jest czymś po prostu cudownym, czymś pięknym, czymś, co daje ci wtedy po prostu radość. I to jest takie mega fajne, to jest takie mega cudowne naprawdę, że po prostu ty chcesz. I Bóg tak mimo, jakby Bóg widział to, co ja może się zmagałam, jakby tak nawet o tym mu nie mówiąc, bo ja nawet nie, nie czuwałam nie wiadomo jaki, że to był dla mnie problem, ale Bóg widział, że On chciał, żebym ja po prostu była mega czysta. Tak? Więc On wtedy mi to zabrał, jakby czułam, że jakby ocknęłam się, jakbym była już w jakimś całkiem, całkowicie innym świecie, że właśnie nie religia, nie tylko cały czas chodzenie do kościoła w tą i nazad i tylko bycie takie w religii, tylko naprawdę przebywanie, żeby codziennie przebywać z Panem Bogiem, a tyle jak umiem, ja się naprawdę staram jak mogę, szukam Jego obecności wielokrotnie i wiem, że tylko naprawdę najbardziej, słuchajcie, przybliża modlitwa. To jest cudowne coś, co... To jest cudowne. Modlitwa jest cudowna. Nawet wczoraj też, nie dzisiaj chyba, usłyszałam, bo się tak modliłam, tak w takim takim duchu, takim trochę nie wiadomo nawet dlaczego, takim jakimś takiego smutku, nie wiadomo dlaczego. Właśnie czytając te fragmenty, słuchajcie, czasami też się odczuwa taki smutek, bo to jest takie smutne, że ludzie cały czas są zazdrośni, że po prostu cały czas coś, że cały czas nie wierzą Panu Bogu. No mnie to tak dotyka, wielokrotnie dotykało, nawet dotyka, że jak ludzie mogą tak Pana Boga nie znać, jak Pana Boga nie chcą, nie chcą Go przyjąć, jak Pana Boga nie chcą poznawać. Nie wiem, że nie widzą tego. Ty mówisz cały czas, że oni tego nie widzą, że tacy ludzie są, udają chrześcijan, a tak naprawdę są takimi w ogóle niechrześcijaninami. Niechrześcijanami. Może tak.
Tak jakoś tak chodzę taka dzisiaj. Także zachęcam Was mimo wszystko. Nawet zobaczcie, wydawać by się mogło, że taka służba codzienna nagrywania filmików, uwierzcie mi, czasami naprawdę to jest mega męczące. To jest mega męczące. I jak, jeżeli chcesz tego, i jak to, załóżmy, jesteś zazdrosny o mnie na przykład, że ja to nagrywam i mam jakieś y, filmiki, to, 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 tamto i mam tyle osób, bo tyle mam, czy coś, to zacznij od tego, od małych rzeczy. Zacznij codziennie, bądź wierny Panu Bogu i nagrywaj codziennie filmiki. Zobaczysz, jakie to jest jarzmo. To nie jest, wydaje się, takie lekkie jarzmo. Aczkolwiek jest, bo tak to zawsze, ja zawsze jak to mówię coś, to takie czuję się tak, że Bóg mówi to, to takie fajne jest, takie ekscytujące, Bóg daje nowe rzeczy, naprawdę. Ale jak mogłoby się wydawać, że uwierzcie mi, że ci, którzy są pastorami, ci, którzy robią jakiekolwiek proroctwa, są jakimiś ludźmi, którzy uwalniają z demonów, to oczywiście patrząc na to normalnych ludzi, którzy uwalniają z demonów, a nie którzy robią jakieś czary, robią jakieś dziwne rzeczy, to to nie jest takie proste, wam powiem. Serio. Nie jest to proste, bo naprawdę nie jest to proste. Nie jest to proste, bo masz każdego dnia masz, możesz mieć inny humor, a jednak dalej nagrywasz i musisz tak, nie że udawać, tylko um, po prostu no być sobą, ale jakby jak zachęcić kogoś, skoro sama nie jesteś zachęcona, ponieważ ludzie, którzy, cię, którzy powinni zachęcać, to cię dołują. To nie chodzi o YouTube'a, tam się nie, ludzi nie przejmuje, ale sytuacje różne, które są w życiu, albo nawet sam sobie dodajesz coś, czego na przykład załóżmy, nie wiem, nie ma, a ty po prostu jesteś, masz wszystko, a ci dalej coś brakuje na przykład, nie? Więc jest to ciężkie, ale do, przekona- do pokonania. Jeżeli pokonasz te swoje słabości, dasz radę, dasz radę, dasz radę. Także zachęcam cię, nie poddawaj się. Bóg nie odpuści w tym, jaki jest święty. I nie będzie tutaj, wiadomo, robił jakieś, wiadomo, tam różne rzeczy, żeby tutaj się tylko czegoś zmusić, ale to ty musisz też swoje jarzmo ujarzmić przez post, przez czytanie regularne Biblii, przez modlitwę. To jest takie jarzmo, które musisz się poddać, by ciało twoje umierało. By pokazać tak samo diabłu, że on nie wygra. No. Sorki. <clears throat> Bóg chce, byś nie odpuszczał. Jeżeli Bóg nie odpuścił, to i ty nie odpuszczaj. Pa, z Bogiem.